Czy dasz radę przejechać? I to zależy od tego, ile samochodów jedzie z przeciwka. Jak jedzie dużo z przeciwka samochodów, no to nie, nie damy rady przejechać. Ale tamten przepuścił, tak? No to wjeżdżamy. Upewnia się, czy jeszcze jest zielone światło. Powoli przez ten próg przejedziesz. Powoli. Dobra. Stop, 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 stop. Dalej już nie jedzie. Mhm. Tu możesz powiedzieć, że korzystam z uprzejmości, tak? Przejście dla pieszych, czyli ktoś nie wchodzi. I w lewo idziesz. Na jaką drogę wjeżdżasz? Jednokierunkową czy dwukierunkową?
Jednokierunkowo.
Jaka?
Słucham?
Jedno czy dwu?
Dwu.
Dwu. Lusterko. Mhm. Tu jeszcze wróć na prawy pas ruchu. Migaj w prawo, że wracasz. Lusterko. I znowu migamy. Mhm. Na jaką drogę teraz wjeżdżasz?
Tutaj jednokierunkowo.
Mhm. No samochód pieszych przepuszczasz, tak? Dobra. Na razie się skup na przejściu.